Nadchodzi finansowe wytchnienie dla rodzin wielodzietnych w Radlinie. Karta Rodzina trzy plus weszła w życie. Teraz Urząd Miasta czeka na wszystkich chętnych do przystąpienia do programu. Należy tylko zgłosić się do urzędu i wypełnić jeden prosty dokument. To wystarczy, aby korzystać z ulg i ułatwień.
Teraz czekamy właściwie na same rodziny wielodzietne, które, które zgłoszą się do tego, żeby uczestniczyć w tym programie.
Programie Rodzina trzy plus, który zdaje się został już dostrzeżony na ulicach Radlina.
Z tego, co słyszałam, to w tym, od tego roku wchodzi program Rodzina trzy plus, czyli dla tych rodzin, które mają trójkę dzieci i więcej.
Założenia tego programu są bardzo proste. Chodzi tylko i wyłącznie o to, aby odciążyć finansowo rodziny wielodzietne, a jednocześnie zapewnić im dostęp do sportu i kultury.
W Miejskim Ośrodku Kultury na, na wszystkie imprezy organizowane przez M O K trzydzieści procent ulgi dla tych rodzin. W Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji ta ulga wynosi pięćdziesiąt procent.
W Wodzisławiu, gdzie podobny program funkcjonuje już od dawna, efekty są nadspodziewanie dobre. Zestaw ulg znacznie się rozszerzył i wykracza poza sport i kulturę.
Mówimy tutaj również o komunikacji miejskiej, tej działającej w granicach miasta. Mówimy również o firmach prywatnych.
Karta Rodzina trzy plus nie spowoduje odwrócenia tendencji demograficznych, które w naszym społeczeństwie widoczne są już od kilku lat. Spowoduje za to znaczne oszczędności.
No ja mam na razie dwójkę, więc się nie kwalifikuję, że tak powiem. No ale z tego, co wiem, to właśnie są zniżki co do wejść na basen, który tutaj mamy, do kina, także myślę, że no jeżeli, no i tak wiadomo, że muszą te rodziny jakąś tam kwotę wyłożyć, ale na pewno jest to jakiś tam już jakaś pomoc, żeby cokolwiek, że tak powiem, z tymi dziećmi zrobić.
Zrobić trzeba niewiele. Wystarczy ze strony internetowej pobrać wniosek i po wypełnieniu przynieść do urzędu. Tyle wystarczy, aby przystąpić do programu Rodzina trzy plus.